Hejka, ja nazywam się Michalina i witam Was ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z filmem Jestem perfekcyjna przez cały dzień, ponieważ chcę pokazać to, że perfekcja jest absolutnie niewykonalna długoterminowo. I może zabiorę stąd tego kwiatka. Jeżeli zależy nam na wprowadzeniu nowych nawyków i posiadaniu innego trybu życia, nowej rutyny, to absolutnie perfekcja nie jest możliwa. Poczujemy wypalenie i stracimy absolutnie przyjemność z naszego trybu życia, a o to właśnie chodzi, żebyśmy go pokochali. Bo tylko to, co będzie nam sprawiało przyjemność i było faktycznie dla nas atrakcyjne, będziemy w stanie wykonywać. Mi bardzo daleko do perfekcji. Mam wrażenie, że dalej niż kiedykolwiek. Ten film też ma mnie trochę zmotywować, żebym wróciła na te dobre tory. Ponieważ nie powiem, ostatnio jest ciężko. I jest to jak najbardziej okej. Mam wrażenie, że ten rok, ten, ten grudzień, ten listopad to był, to była strata motywacji u bardzo wiel-, u bardzo dużej ilości osób. Ja dziś będę perfekcyjna przez ten jeden dzień, ale naprawdę kluczem tego filmu jest pokazanie Wam, że długoterminowo jest to absolutnie niewykonalne. A teraz jak już wstałam, pościeliłam łóżko i zrobiłam swoją wstępną skincare, to czas się pomalować, bo zawsze robię to po prostu na początku dnia, żeby przygotować się do roboty. <laughs> Po prostu dużo bardziej jestem zmotywowana i jak się lepiej ze sobą czuję. A ostatnio mam kryzys, że tak powiem, osobowości, bo nie czuję się ze sobą najlepiej, co jest absolutnie normalne. I nie wypychajmy z siebie, nie wmawiajmy sobie na siłę kocham siebie, jeżeli tego nie lubimy. Po prostu działajmy, żeby lubić siebie i swoje ciało coraz bardziej. A więc nie przedłużając, ja idę się malować. <laughs> Zapewne większość z ludzi, zaczynając od budowania rutyny, stwarza sobie bardzo skomplikowaną poranną rutynę, bo mówi się, że poranek to jest klucz do dobrego dnia. I poniekąd jest to prawda, tylko że w życiu nie będziemy mieli dobrego poranka, jeżeli nie dbamy kompletnie o naszą wieczorną rutynę. Jeżeli będziecie szli spać o trzeciej i powiecie sobie, że macie wstać o piątej, to za Chiny nie zrobicie tego, a jeżeli to zrobicie, to nie będzie to dla Was żadna przyjemność. Możecie okazać się zdeterminowani i faktycznie to zrobicie, ale no w ciągu dnia będziecie mieli zero energii, rano będzie ogromnie ciężko Wam znaleźć motywację i już wtedy wyczerpiecie no wszystkie swoje zasoby determinacji. Więc dbanie o wieczór jest naprawdę kluczem, żeby po prostu rano być człowiekiem, a nie zombie. Tak całkowicie szczerze, ja jeżeli traciłam jakiś zdrowy nawyk, to tylko i wyłącznie przez to, że nie zadbałam o sen. Ponieważ przez zmęczenie albo zapominałam, albo mi się po prostu nie chciało tego zrobić. Więc sen jest naprawdę kluczem, a długoterminowo kawa tego nie zastąpi. Niestety, pomimo mojej miłości do kawy, przekonałam się na własnej skórze. Nie powiem, większość czasu, czyli jak nie nagrywam, to zawsze sobie coś puszczam, jak się ogarniam. Kiedyś puszczałam afirmacje, bardzo wiele fajnych znajdziecie na przykład na YouTubie i było to bardzo fajne. Bardzo uwielbiałam też słuchać różnej muzyki, naprawdę przeróżnej, bo po prostu tańczyłam i rano nastawiałam się pozytywną energią. Ale absolutnie najczęściej z racji, że jestem uczennicą dalej i muszę ogarniać szkołę, różne naukowe treści sobie, moi drodzy, włączałam i dzięki temu po prostu łatwiej mi było się przygotować na jakiś egzamin, bo po prostu czy chciałam, czy nie chciałam, osłuchiwałam się z wiedzą. Jeżeli chcecie rady, jak być dobrym uczniem, nie przemęczając się za bardzo, bo ja praktycznie nie uczę się w domu, bo po prostu nie mam na to siły, to możecie to znaleźć na moim kanale w innym filmie. Zatytułowany jest Jak być that student i się nie wypalić, czy nie wiem, coś takiego znajdziecie. Habibi. Mm. Idę zmyć tusz do rzęs z każdego miejsca innego niż rzęsy, moi drodzy. Szukam teraz na laptopie jakiegoś krótkiego treningu, bo ja nie stawiam na to, żeby teraz codziennie rano wstawać i ćwiczyć na przykład godzinę, nie dziesięć minut to u mnie minimum, bo nawyki, które wprowadzamy lub do których wracamy, powinny być jak najprostsze, moi drodzy, jak najprostsze. A ja w ogóle siebie traktuję jak pięciolatka, wracając do jakichś nawyków, <laughs> bo po prostu na przykład potrafię sobie położyć coś na środku pokoju, żeby po prostu nie zapomnieć, nie zapomnieć tego zrobić, bo u mnie nawet nie chodzi o ten brak motywacji. U mnie chodzi o sklerozę. Więc na przykład jeżeli macie problem z tym, że na przykład rano nie ćwiczycie, i to, to spróbujcie sobie położyć matę na środku własnego pokoju. Oczywiście wieczorem i rano jak wstaniecie tylko, to zobaczycie tą matę i będziecie mieli takie, o, właśnie, miałam ćwiczyć. <laughs> Bo ja po prostu bym o tym najprawdopodobniej zapomniała w pośpiechu poranku. I jeżeli macie problem z nawykami, to mówcie o tym innym. Fakt, że inni będą was troszkę pilnować, będzie was też motywować. W moim przypadku na przykład nagranie wam tego. Jezu, jak ja gestykuluję rękoma.
W moim przypadku nagranie tego też sprawia, że ja zyskuję więcej motywacji, bo chcę Wam pokazać to. I już nie mam wymówki, że mi się nie chce. <laughs> Jeśli chodzi o jakieś ćwiczenie robię, to czasem robię to ćwiczenie z, że tak powiem, obciążeniem, czyli typowo do budowy mięśni. Czasem robię jogę, czasem robię pilates, to naprawdę zależy od mojego dnia i od tego, na co mam ochotę, bo aktualnie, bo aktualnie jako tako moim celem nie jest zbudowanie typowo mięśni. Moim celem to będzie, jeżeli znowu zacznę chodzić na siłownię. Ale teraz chodzi mi o wrócenie do tej mobilności i zdrowej, i zdrowej, <laughs> silnej sylwetki na starość. Bo ostatnio jak się naoglądałam babci dźwigających ciężary i kurde robiących świetną robotę, to miałam takie, no, to jest mój cel na przyszłość. <laughs> Z racji, że jest aktualnie przerwa pomiędzy świętami a Nowym Rokiem, to no siedzę w domu i mam więcej czasu, dlatego też zrobiłam mocniejszy sobie trening. Idę się teraz szybko umyć, ale całkowicie szczerze, naprawdę codziennie wchodzę na matę, ale robię dosłownie jakąś jogę, pilates czy dziesięciominutowy trening i naprawdę ja nie zdążę się spocić. Ale z racji, że mam więcej czasu, to idę wziąć szybki prysznic i pójdziemy z Gają na spacer. Hej słońce! Hejka, odzywam się do Was po chwili. Już sobie wyciągnęłam rzeczy od matmy, bo to jest mój plan na dzisiaj. <laughs> Tak jak mówiłam, mam egzamin, jak wracam do szkoły i po prostu muszę ogarnąć wszystko. Więc robię sobie maratony teraz. O, i z ogromną szklanką herbaty, bo tylko dzięki temu funkcjonuję. Poskrolowałam trochę na telefonie, co już nie jest perfekcyjne, a no, jestem perfekcyjna przez cały dzień. Hello, Michalina. Ale poskrolowałam trochę, może przygotowałam się na teraz maraton z matematyką. Naprawdę nie chce mi się. Ale cóż, taki mój los. <laughs> Teraz zamierzam już odłożyć telefon i po prostu parę godzin poświęcić matematyce. Do zobaczenia później.
Obiadek mi się robi, ale my jeszcze z mamą skoczymy szybko na zakupy, ale więcej Wam powiem później, bo dzień poszedł nie tak, jak zaplanowałam, ale do zobaczenia. Obiad pod tytułem Wszystko, co mi wpadło w ręce. Szczerze, nie pamiętam, kiedy ostatni raz coś dla siebie ugotowałam, więc to już jest ogromny sukces. Jest tu kasza jaglana, brokuły, krewetki i ugotowane jajko na pół miękko. Naprawdę, jeśli chodzi o białko, źródła białka, no to to było pierwsze, co mi wpadło w ręce. I zamierzam się tym teraz delektować. I jestem głodna, więc pozwolę sobie naprawdę jeść, ale, ale dlaczego powiedziałam, że poszło nie po mojej myśli? Bo tak jak mówiłam już wcześniej, bycie perfekcyjnym nie jest możliwe. Totalnie nie miałam w planach dzisiaj jechać na miasto, więc tak naprawdę perfekcyjnie swojego dnia nie spędziłam tak, jak zaplanowałam. I co? I czuję się z tym świetnie. Poszłam do kawiarni, zamówiłam sobie cappuccino i po prostu pouczyłam się tam matematyki, bo w domu absolutnie nie mogłam się skupić. W sensie dosłownie ciągnął mnie telefon, jak nie zostałam zawołana przez moją mamę, więc musiałam zejść. A więc wracając, naprawdę bycie perfekcyjnym absolutnie nie jest możliwe. Nikt z nas nie jest, a to, że niektórzy pokazują swoje perfekcyjne życie w social mediach, to tylko dlatego, że tak naprawdę ludzie nie chcą oglądać naszych słabszych stron. Hejka, jest dziewiętnasta czterdzieści i ja, jak i w idealny dzień, jak i na co dzień byłabym już po bieganiu. Ja bieganie nie traktuję jako nawyk do wprowadzenia, czy jakiś nawyk, który jestem skupiona, żeby utrzymać. Ja po prostu biegać kocham. Ja się wtedy ładuję, ja się relaksuję, więc naprawdę nie mam problemu, żeby bieganie sprawiało mi tylko przyjemność. Nie jest to dla mnie żaden obowiązek. Jednak dzisiaj no, wyszło tak, że nie poszłam biegać, ale totalnie nie czuję się źle z tym. Miałam dzisiaj ruch, dosyć sporo dzisiaj chodziłam. Poczułam potrzebę posprzątania w kuchni, które co mi zajęło teraz, no, tą godzinę powiedzmy. Jest już dwudziesta, ja jestem dzisiaj zmęczona, bo niestety no nie poszłam spać wcześniej, wczoraj, a w zasadzie dzisiaj. A no jutro też muszę wcześniej wstać i dzisiaj w planach już raczej mam tylko policzenie jeszcze troszkę matematyki. Umycie się, zaplanowanie jutrzejszego dnia i może wieczorkiem zrelaksowanie się jeszcze oglądając coś albo czytając książkę. Jestem na początku nawyków skutecznego działania, jeśli chodzi o książki samorozwojowe. Na razie jeszcze bardzo mnie nie urzekła, ale no jestem dosłownie na początku, więc nie ma co tutaj mówić zbyt wiele. Jeżeli będę miała coś ciekawego na jej temat do powiedzenia, oczywiście się podzielę. Ja dzisiaj już tylko właśnie będę liczyła matematykę. No i teraz idę się raczej umyć, bo ja zawsze po umyciu się czuję się miliard razy lepiej. Dzisiaj nie poszłam biegać. Jest całkowicie w porządku. Plany się zmieniają. Pamiętajmy, że nie dążmy do perfekcji, bo ona jest niemożliwa. Mogę sobie zarzucić wiele rzeczy, że nie poszłam biegać, że mogłam zrobić więcej kroków niż zrobiłam, że nie wiem, Zamiast siedzieć w domu i się uczyć, to poszłam na spacer po mieście, a potem poszłam do kawiarni, żeby sobie wypić kawę i tam się pouczyć. Że troszkę prokrastynowałam siedząc na telefonie, bo naprawdę nie mogłam się zabrać do matematyki i jest to w porządku. Ja wiem, że się dzisiaj starałam. Nakładanie na siebie presji, że trzeba być idealnym, po prostu nie wyjdzie. Załamiecie się, moi drodzy, bo perfekcja nie jest możliwa. Ja jako odwieczna perfekcjonistka, która po prostu musiała się tego nauczyć również na terapii, że perfekcjonizm jest totalnie ideą do dupy i po prostu zaczęłam żyć. Tak samo też jako osoba zmagająca się z zaburzeniem odżywiania. Ja miałam absolutną obsesję na temat perfekcyjnej liczby kalorii. Ja tyle, ile zaplanowałam, ma- miałam zjeść. I to były naprawdę małe liczby. I po prostu jedząc, nie powiem objętościowo, one nie były małe te posiłki, ale tam były głównie warzywa, mało kaloryczne rzeczy i dosłownie zero tłuszczy. Nawet miałam problem, żeby dodać większą ilość awokado. A teraz powiem Wam całkowicie szczerze, że pierwszy raz od paru lat poszłam i wypiłam w kawiarni cappuccino, totalnie nie myśląc o tym, że tam jest mleko. A jak byłam chora ponad pół roku temu, na pewno miałabym z tyłu głowy, że nie mogę wypić cappuccino, bo to dodatkowe kalorie, których nie będę mogła wliczyć, bo nie wiem, ile tego mleka nalali. No dobra, pół roku temu y, trochę za mało, bo tak rok temu jeszcze byłam w tym złym momencie, gdzie faktycznie te kalorie aż tak bardzo miały znaczenie. Ale nie przedłużając, ja idę się myć, potem będziemy liczyć matematykę, zaplanujemy jutrzejszy dzień. To już jest czas totalnie dla mnie na książkę, na film, na co tylko zechcę. Ja jestem dzisiaj z siebie bardzo dumna i pamiętajcie, żeby być z siebie dumni, bo naprawdę nawet jeżeli nie zrobicie nic, to bądźcie dumni, że odpoczęliście. Hejka, wracam. Jestem po kolacji, kolejna rzecz nieidealna. Jadłam po godzinie dwudziestej drugiej, nie no, tragedia. Mam już herbatkę, wieczorem albo piję rumianek, albo czystek. I co? Ja już siadam do matematyki. Raczej nie będę się już do Was odzywać, bo obstawiam, że policzę kilka zadań i po prostu mnie zmuli i położę się do łóżka i sobie pewnie coś poczytam albo poglądam. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. A tak wyglądał mój perfekcyjny dzień, który nie da się, żeby był perfekcyjny, bo nikt z nas nie jest robotem i dzieją się w życiu rzeczy, na które nie mamy wpływu. Po prostu zaakceptujmy to i żyjmy spontanicznie, róbmy, róbmy to, na co mamy ochotę i to, czego my potrzebujemy.
Oczywiście to, jakie wybory dokonujemy, jest bardzo istotne końcowo. To, jak się czujemy ze swoim ciałem, to, jak wyglądamy, to, w jakim zdrowiu jesteśmy. Ja staram się jeść zdrowo, nie dlatego, bo mam takie widzimisię, tylko że naprawdę tego wewnętrznie pragnę. Bo uwielbiam czuć się zdrowa, czuć się silna, pełna energii. I uwielbiam siebie w najlepszej wersji, którą aktualnie straciłam, ale no, fake it until you make it. Na początku muszę ją trochę poudawać, aż w końcu za jakiś czas się nią z powrotem stanę. Muszę się po prostu zachowywać jak upragniona wersja siebie. A teraz już Wam naprawdę dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że to, jaki był zamysł tego filmu, czyli pokazanie Wam, że dążenie do perfekcji absolutnie nie ma sensu, jest spełnione. I mam nadzieję, że te wszystkie osoby, które mają obsesję na punkcie perfekcjonizmu, po prostu może troszkę stwierdzą, że należy nad tym popracować, bo zdecydowanie po takim filmiku nagle nie przestaniecie być perfekcjonistami, ale może uznacie, że warto nad tym popracować, żeby po prostu być szczęśliwszym. Dobra, żegnam się chyba po raz trzeci. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie.